Chciałbym zademonstrować smarowanie maszyny. Maszyna posiada cztery kolumny i punkty smarujące pod ciśnieniem olejem płynnym oraz wał korbowy z panewkami, który znajduje się w środku. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Punkty smarujące oraz przewodami na łożyska. I chciałbym włączyć maszynę i pokazać to ciśnienie smarowania. Włączam maszynę. Koło ruszyło, sprzęgło ruszyło i właśnie po paru sekundach pokaże się smarowanie. Smarowanie już tam leci na panewki z jednej i z drugiej strony. Nie widać, bo jest ciemno, ale, ale coś widać w środku. Właśnie w środku. O, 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 widać w środku, jak idzie ciśnienie smarowania na panewki, ciurkiem się leje i zaraz będzie tu z kolumn. O, z kolumn widać, jak pompa podaje ciśnienie prawą stronę i zaraz będzie na lewą stronę. O, już jest ciśnienie na lewej stronie. O, widać, jak ścieka ten olej. I to musi być pewne, że smarowanie jest. O, żeby się wał nie zatarł. I puścimy maszynę, włączymy prasę, pokażemy, jak to właśnie chodzi. O, teraz dokładnie widać po płycie, jak ten olej właśnie idzie na dół w cyklu obiegowym. To znaczy, że możemy włączać maszynę, jak jest smarowanie. To włączamy pracę ciągłą prasy. Chciałbym włączyć maszynę i pokazać ruchy prasy i zademonstrować cały cykl automatyczny. Włączam, włączam koło zamachowe, sprzęgło. Musi być włączone powietrze. I teraz byśmy włączyli pracę cyklu. Pracę cyklu, włączam pulpit i maszyna wystartowała. sześćdziesiąt trzy tony nacisku i maszyna już chodzi. Widać, jak płyta górna chodzi. Skok jest około dwudziestu trzech milimetrów.
Widać na tarczy. No i maszyna sobie, że tak powiem, dziurkuje. Na pusto chodzi, przygotowana do wykrawania. A tu na dole jest pokazane właśnie smarowanie wału. Jak daje z płyty olej. Odkryty jest luk właśnie całej płyty ruchomej z korbowodu i widać, jak ten olej sobie daje. Czyli maszyna jest gotowa do pracy. Wówczas przełączamy sobie na skok nastawczy kluczykiem, łapie samo sprzęgło, silnik jest wyłączony i kręcimy sobie wałem tutaj ręcznie. Podjeżdżamy góra-dół i zakładamy przyrząd. Poza tym maszyna z tyłu posiada jeszcze przekładnię bezstopniową, na której sobie regulujemy obroty od stu do trzystu już. No a teraz jest praktycznie najwolniej ustawiona. Wykonuje ruchy sześćdziesiąt trzy tony nacisk. Może podawać taśmę z odwijaka przez walce prostujące, podająco prostujące oraz iść przez ucinak ażuru, który jest wymontowany. Mamy osobny zestaw, cały komplet do tej maszyny. No i tu jest ciśnienie pokazane. Ciśnienie odciążaczy. Tu pokazuję. Jest trzy atmosfery i ciśnienie sprzęg-, na sprzęgle. cztery atmosfery, które jest zalecane. No i dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na stronę w w w kropka maszyneria kropka p l.